Wchodzimy na złomek, zobaczymy, czy uda się coś w Norwegii znaleźć. Chociaż zerkniemy, wiadomo, że to kraj nieunijny, więc trzeba było wszystko clić, robić odprawę, ale chociaż popatrzmy, jak to wygląda na norweskim złomie, czy jakieś rzeczy wojenne się trafiają.
Witajcie! Dziś zaczynamy od złomowiska, na które trafiają od czasu do czasu ciekawe drugowojenne artefakty. Ale tuż po nim pokażemy Wam jedno z ważnych miejsc historii polskiego oręża. Oglądajcie, bo opowieści o tym miejscu nie będzie przez kolejnych dziesięć lat. Narvik jest tak daleko, że szybko tam nie wrócimy, bo przecież czekają na nas kolejne ciekawe odkrycia. Zaczynamy zatem od złomka w Tromsø na dalekiej północy. To kolejny odcinek z Norwegii. Lecimy!
Jesteśmy w Norwegii, dokładnie w miejscowości Tromsø na kole polarnym, gdzie został zniszczony niemiecki pancernik Tirpitz w czasie drugiej wojny światowej, dokładnie w listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Oczywiście trafiliśmy też na złom, który jest jednym z naszych ulubionych miejsc i można trafić bardzo dużo fajnych rzeczy. I oczywiście jak to, jak to w, tym, w każdym przypadku bywa, gdziekolwiek byśmy na świecie nie pojechali, zawsze znajdziemy Polaka nawet na krańcu świata. Jest tutaj jeden człowiek od nas z Polski, Darek też również się wypowie do kamery, ale ja na początek już chciałem wam pokazać od razu, co odnaleźliśmy na samym wejściu. Bo na samo dzień dobry, jak tylko weszliśmy, odnalazły się dwie beczki, przy czym jedna piękna z tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, Kraftstoff Feuer Gefährlich Heer, czyli wojska lądowe. Już na dzień dobry mamy rzeczy z drugiej wojny światowej. Oczywiście tych rzeczy, tak jak rozmawialiśmy, jest tutaj, trafia się dużo więcej. Eee, oczywiście potężny złom, tak więc z całego regionu znosi się różne ciekawostki. Eee, z tego, co się dowiedzieliśmy, Darek opowiadał nam o tym, że w zeszłym roku były trzy potężne spawarki spalinowe wyciągnięte z Tirpitza. Były to spawarki najprawdopodobniej napędzane silnikami Maybacha, czyli musiały być jakieś olbrzymie, dokładnie nie wiem, co to było, ale zaraz się dowiemy. Podejdźmy trochę i porozmawiajmy. Tam druga beczka Wehrmachtu od razu z tyłu za nami. No tak jak wam mówiłem, na każdym krańcu świata można trafić Polaka. E, Tutaj weszliśmy i od razu na dzień dobry patrzymy, a to nasz ziomek z naszego kraju na samym końcu. I co? Co ciekawego, co chwila coś przynoszą. Przynoszą y, różne pozostałości, zwłaszcza z tego wielkiego okrętu, jakim był Tirpitz. To wszystko tutaj po Tromsø się rozeszło po czterdziestym czwartym, a właściwie piątym roku. No i ludność cywilna oczywiście przystosowała to do własnych potrzeb, a Darek wam już sam powie, co to było.
No cóż, jesteśmy na północy w Tromsø, na północy Norwegii. Oczywiście zdarza się, że Przychodzą różnego rodzaju e, rzeczy, pamiątki z drugiej wojny światowej. Co prawda nie są to jakieś większe rzeczy. E, w większości są to części po starych motocyklach, stare beczki amunicyjne z okrętów, beczki po ropie, po, po paliwach niemieckich. No ale zdarzają się też większe fanty, takie jak na przykład stare spawarki okrętowe z Tirpitza. Około dwóch, trzech lat temu były tutaj trzy sztuki, niestety zostały zniszczone. No i jak to się mówi, poszły w prasę. Stara amunicja, nawet gdzieś tutaj chyba jest odłożona z logiem e, trzeci, trzeciej Rzeszy. To co można, można.
Czyli co, co chwila można coś znaleźć. Zobaczcie, tu jeszcze skrzynki amunicyjne. Co prawda nowoczesne, ale na pewno takich różnych ciekawostek. Myślę, że skrzynek do M G też tu nie jedną się trafiło. One po prostu gdzieś przepadły w odmętach tych wszystkich kontenerów, które już prosto jadą do huty. Oprócz tej beczki mamy tu kolejną, kolejną beczkę Luftwaffe, F L, Kraftstoff, no i oczywiście rocznik. No takie rzeczy nieczęsto się trafiają. Eee, a tutaj wchodzimy na pierwszy lepszy złom do Norwegii i od razu są fanty drugowojenne. To tylko świadczy o gęstości tych działań i o tym, że było tego tutaj naprawdę sporo. Zobaczcie, ile tego się tu trafia. Tutaj chłopak przyniósł nam yy, rakiety do rakietnicy. Verbrauch Bis czterdziesty siódmy. Produkcja jedenasty czterdziesty pierwszy. Jeszcze pełne. Normalnie tu nikt takimi rzeczami się nie przejmuje. Widać, że kraj jest dosyć normalny, nikt na to nie zwraca uwagi. Są to po prostu śmieci złomowe, a flary są jeszcze, powiedziałbym, gdyby nie wiek, to pewnie i do użycia. To jest yy, tuba okrętowa. Najprawdopodobniej niemiecka, być może podchodzi z pancernika Tirpitz, ale ciekawe, że takie rzeczy też tu się zachowują, że co chwila coś się trafia. Tutaj chłopaki wyciągają co rusz i to inne ciekawe rzeczy, które na tym złomie zostały wyrzucone. Pośród tych wszystkich rzeczy na pewno coś ciekawego by się wyłowiło. Tu widzę już jakiś mechanizm różnicowy. Albo i nie różnicowy. Koparkowy. O, jakaś skrzynia biegów. Zapewne co jakiś czas pojawiają się tu rzeczy, które nas interesują, a których ktoś nie zdąży przyuważyć. I zapewne kończy to, kończy to niestety w hucie. Na pewno takich rzeczy jest tutaj masa. A jak się na to wszystko zerka, to aż żal. Wszystko masywne. To jak blacha z Tirpitza. Spójrzcie na to wszystko i tak mi trochę to przypomina Tirpitza pod wodą. To też takie jedno wielkie złomowisko. Jak wiemy, okręt był złomowany. No i mniej więcej skończył jak ta hałda złomu, którą tutaj możecie zobaczyć. Skończył po prostu w hucie.
And here lie the Grom and the Błyskawica, in other words, the Polish destroyers Thunder and Lightning.
trzeciego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego roku polski niszczyciel Grom wpłynął na wody Rombakenfjordu w okolicach norweskiego Narwiku, gdzie toczyła się bitwa pomiędzy wojskami alianckimi, w tym Brygadą Podhalańską, a Niemcami. Zadaniem niszczyciela było ostrzeliwanie stanowisk niemieckich oraz dróg transportowych, co w znaczący sposób przeszkadzało oddziałom trzeciej Rzeszy. W ciągu jednego dnia Grom zużył około pięciuset sztuk amunicji do dział artylerii głównej, otrzymując od Niemców zaszczytny przydomek Przeklętego Polaka. czwartego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego roku Niemcy wezwali na pomoc Luftwaffe, która w sprytny sposób dokonała pozorowanego ataku, a następnie zaskakującego nalotu bombowcami Heinkel He sto jedenaście. Jeden z samolotów zrzucił sześć bomb, z których trafiły dwie, jedna w okolicy śródokręcia, druga w okolicy aparatów torpedowych. Spowodowały one rozdarcie poszycia prawej burty oraz eksplozję zbiorników sprężonego powietrza przy aparacie torpedowym. Okręt przechylił się na prawą burtę, przełamał się na pół tuż za kominem i w ciągu dwóch do trzech minut zatonął. Uratowano stu pięćdziesięciu czterech marynarzy, zginęło pięćdziesięciu dziewięciu członków załogi.
Polskim żołnierzom i marynarzom poległym w walce o wolność Norwegii w latach drugiej wojny światowej. Narwik tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć, Rodacy. Ten marynarz, który stoi tu przed nami z napisem O R P Grom na czapce, ładuje pocisk do artylerii głównej tego polskiego niszczyciela. Polacy, a właściwie polski niszczyciel, który wpłynął w samobójczej misji do samego gniazda os, do Narwiku czwartego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, pokazał, jaką odwagą, jakiego ducha walki, jaką wiarę w zwycięstwo miał w sobie polski żołnierz, polski marynarz, który w tamtym momencie rozpoczął tą walkę. Narwik jest symbolem naszego zwycięstwa, pierwszego zwycięstwa od czasów wojny obronnej w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Grom był również jedynym niszczycielem zatopionym na wygnaniu, polskim niszczycielem wyprodukowanym, a właściwie tym, który wszedł do służby jeszcze przed trzydziestym dziewiątym rokiem. Oprócz O R P Wicher, drugim, który zatonął z tych naszych niszczycieli jeszcze przedwojennych, był właśnie O R P Grom. Ta misja samobójcza niestety skończyła się tragicznie dla znacznej części naszych marynarzy, ale symbol tej walki, symbol, jakim stał się Grom, jest dla nas dzisiaj wzorem do naśladowania, że można z wielką odwagą i dumą wpłynąć w tak beznadziejnej sytuacji do gniazda os.
Grom zatonął tutaj na wejściu do portu, właściwie na redzie, na torze wodnym do portu w Narwiku. Jak sobie przejdziemy tutaj tym miejscem, to już na dzień dobry widzimy okopy i stanowiska niemieckie, które się tutaj znajdują. Spójrzcie, Niemcy mieli doskonały pogląd na to, co działo się tutaj we fiordzie. Oni z każdej strony mogli go ostrzeliwywać. Na sto procent go widzieli, no i wiadomo, polski dowódca miał tego świadomość, że tu wokół kłębi się potężne niebezpieczeństwo. Mimo to odwaga ludzi morza, morza, z którym jestem dosyć blisko związany, jako że wychowałem się we Władysławowie nad morzem. Chcieliśmy podkreślić wagę działań Polaków w bitwie o Narwik i wagę polskiego okrętu, który w tej bitwie poległ. Spójrzcie, symbol groma znajduje się na naszych kurtkach, które postanowiliśmy przygotować specjalnie na tę wyprawę. Tu widać dokładnie Beobachtungsstelle, czyli stanowisko obserwacyjne, które Niemcy zdążyli sobie przygotować przed nadejściem polskich, francuskich żołnierzy, którzy ten Narwik wyzwalali. Widać również wyraźnie okopy, które się tutaj znajdują. To miejsce jest doskonałym punktem obserwacyjnym, ponieważ mamy wgląd w cały fiord. W miejsce, gdzie mogły nadpłynąć brytyjskie i polskie niszczyciele. Widać też na tych okopach pozostałości odciągów do maskowania. One cały czas tutaj do dzisiaj są. Widać wbite pręty i pozostałości po nich. Widać też, że Niemcy bardzo się bali polskiego ataku. Wykucie takich stanowisk w skale nasterczało nie lada problemów. A zapewne Niemcy chcieli już brać nogi za pas i uciekać przed Polakami, jak tylko dowiedzieli się, że oni biorą w tej bitwie udział. W oddali widać na redzie portu w Narwiku, widać statki, które oczekują na wejście do portu. Zapewne odważni marynarze, a właściwie dowódca O R P Grom, który w sposób zdecydowany wpłynął do tego portu, a właściwie do tego fiordu. Niemcy na pewno nie spodziewali się nadejścia naszego okrętu i spadł na nich jak grom z jasnego nieba. Grom niestety leży poza naszym zasięgiem, leży na głębokości niemalże stu metrów. Leży również na torze wodnym i zorganizowanie takiej wyprawy na dno do tego wraku byłoby po prostu niemożliwe.
Niemożliwe w tej chwili, ale nie zupełnie niewykonalne. Do wraku w ciągu ostatnich osiemdziesięciu lat nurkowano zaledwie kilka razy. Udało nam się dotrzeć do niezwykłego człowieka, jednego z najlepszych płetwonurków na świecie, który jako pierwszy Polak zszedł do wraku Groma. To Mirek Standowicz, od lat mieszkający w U S A. Udało nam się z nim skontaktować. Posłuchajcie, jak wyglądała jego wyprawa i co takiego zobaczył na dnie. Materiały filmowe pochodzą z jego kamery.
Pierwsza wyprawa, kiedy doszła, A to wszystko było tak robione trochę na, jakby na, na, na zwariowanych papierach. Po prostu udało nam się zdobyć wszystkie potrzebne pozwolenia. Musiałem pisać jakieś a, do ministerstwa, a, do kapitanatu portu, do ministerstwa zabytków, czy coś takiego. Już, już w tej chwili dokładnie nie pamiętam, ale tam ileś tych podań trzeba było a, napisać a, i w końcu udało nam się, udało, udało nam się dostać tą zgodę na nurkowanie. Więc kiedy, kiedy, kiedy zanurkowaliśmy po raz pierwszy, to byłem, było nas dwóch, ja i Magda. A Frank był na powierzchni, a czekał na, na, na łodzi. Um, kiedy zeszliśmy na mniej więcej sto metrów, a rozglądamy się, ja widzę na dnie leży, leży hak, ale, ale wraku żadnego nie ma nigdzie w pobliżu. Także a, zasygnalizowałem, Magna był trochę powyżej mnie, o tam przy dwadzieścia metrów czy coś takiego. A wiesz, także zasygnalizowałem mu, że się wynurzamy, bo wraku nie ma, to nie ma potrzeby już tutaj być. Trochę tylko pokrążyłem wokół, wokół, wokół naszego tego grappling hooka a, i, i, i po prostu no, powoli zaczęliśmy się wynurzać. W każdym razie następnego dnia musieliśmy zrobić dokładnie to samo, że a, jeszcze raz zahaczyć na wraku. No, tym razem mieliśmy, no, sprawdziliśmy jak tylko mo- to można było, w każdym, e, ustawiając łódź w różnych kierunkach i naciągając linę maksymalnie ile się tylko dało. Po dwóch, bo pogoda się trochę pogorszyła, po dwóch e, dniach zanurkowaliśmy, no ja zanurkowałem znowu na wraku, tym razem go odnalazłem i ja pierwszą rzeczą, jaką mi się, jaka mi się rzuciła w oczy, to to, to że leżał hełm na dnie, a, niedaleko wraku, a leżał hełm, a, a obrócony był tak do góry nogami i tak trochę mnie ścisnęło w gardle, nie? Bo to był hełm na czyjejś głowie tam. To było coś takiego bardzo namacalnego, ponieważ wrak sam w sobie na tej głębokości jest taki bardzo surrealistyczny. To, tym bardziej, że Groma leży obrócony, ta część dziobowa leży obrócona do góry nogami, a, a tylna część, ten stern, a leży o kilkadziesiąt metrów a pod kątem i leży normalnie, także, a, ale to dopiero byłem w stanie stwierdzić później ostatni, w czasie mojego ostatniego czwartego nurkowania na, na Gromie. W każdym razie a, To był taki, taki widoczność było w miarę, nie bardzo dobra, w miarę dobra, może ja wiem, z dziesięć metrów, a, ale ponieważ ogrom wraku i, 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 i ograniczona widoczność i, i po prostu było kompletnie ciemno, a także, że to wszystko sprawiało, miało taki surrealistyczny wyraz i, i a, zajęło mi trochę czasu, żeby to wszystko poukładać w głowie, że a, okej, to jest dziób, a to jest to, to jest tamto, on leży z tej strony i tak dalej. Po prostu ciężko było się niejako odnaleźć, chociaż ja w głowie miałem bardzo dobrze a, rysunek y, y, gromu, jak on wyglądał, w jakiej pozycji powinien być, gdzie, a, gdzie są działa, gdzie są, gdzie jest to, gdzie jest tamto, ale mimo wszystko to, to sprawiało, no, mózg musiał się do tego trochę przyzwyczaić. No i ja powoli, powoli zaczął mi się wyłania, wyłaniać rufa a gromu z działami. Obie wieże tylne były nietknięte, a także, że a dopłynąłem do tego, zacząłem filmować jak, jak, jak crazy, opływać to chyba z cztery czy pięć razy. A, także, a, że to też był taki dla mnie bardzo ciekawy, ciekawy moment. A zobaczyłem, że a, wrak jest a, właśnie przełamany tam. A, także to była, to była o wiele ciekawsza część wraku i bardzo, bardzo interesująca. Tam spędziłem w sumie razem o, chyba, nie wiem, jakieś piętnaście czy osiemnaście minut na wraku. To nie jest y, bardzo trudne nurkowanie, a jest już kompleksowe trochę i tak dalej, ale to nie, nie jest aż, to, to nie jest bardzo trudne. Jeśli chodzi o groma, to środowisko jest trudne, ponieważ dealujesz z dużym prądem, a zwłaszcza na powierzchni, także a te ostatnie momenty, kiedy robisz dekompresję i na przykład na, na, na tych najważniejszych trzech głębokościach, nie? trzydzieści, dwadzieścia czy tam dziesięć stóp, a kiedy a można, butle już są praktycznie puste, a i może po prostu w, przy jakimś tam momencie nieuwagi albo coś takiego można po prostu a, być wyrzuconym do powierzchni. Także że trzeba po prostu, trzeba cały czas mieć kontrolę nad tym, co się dzieje, cały czas uważać. Nie, nie można sobie popuścić i, i, i tylko no, po prostu nurkowanie się dopiero wtedy skończy, kiedy jesteś już na powierzchni. Ale mimo to, a, kiedy a, byliśmy gdzieś na około, w moim wypadku to się zaczęło gdzieś od jakichś sześćdziesięciu stóp, że, y, czy może nawet siedemdziesięciu, że kiedy znalazłem się na tej, już zmieniłem już do moich e, Do, mój miks w tym czasie był trzydzieści, to był nitrox, trzydzieści sześć procent tlenu. Kiedy zmieniłem do tego, a to zacząłem mieć, czuć ból w moim lewym przedramieniu i po prostu za każdym razem, kiedy się wyno-, kiedy kończyłem moją stację dekompresyjną, powiedzmy na tych, nie wiem, bo mówię chyba sześćdziesiąt stóp, na sześćdziesięciu stopach i a kiedy, kiedy moja dekompresja na tej głębokości zbliżała się do, do końca, a mój przystanek zbliżał się do końca, to ból zanikał. Kiedy powoli zacząłem się wynurzać do głębokości na przykład tam pięćdziesięciu stóp, a ból z powrotem zaczął się pojawiać. I tak się działo praktycznie cały czas aż do, aż do powierzchni. Jeżeli bym został następne może dziesięć dwadzieścia minut dłużej, a na mojej ostatniej głębokości, to jest na, na dziesięciu stopach, na mojej ostatniej stacji dekompresyjnej, to prawdopodobnie wszystko byłoby w porządku, ale ja już byłem tak, tak zmarznięty, że tak się trząsłem z zimna, że, że po prostu a, to było już counterproductive. Już, już wiedziałem, że jeżeli dłużej jeszcze zostanę pod wodą, to to praktycznie obróci się bardziej przeciw mnie niż na moją korzyść. Także a wynurzyłem się a o, o czasie, wszystko przebiegło zgodnie z planem, no ale ból miałem w tym moim przedramieniu i co się później okazało, Bjorn dokładnie miał to samo, że czuł w swoim przedramieniu, także że zdecydowaliśmy, że a, no, trzeba coś z tym fantem zrobić i a, wiedzieliśmy, że mamy a, type jeden e, choroby dekompresyjnej, to jest, to się manifestuje tylko, tylko bólem, a w przedramieniu, a czy tam może być w przedramieniu, może być w barku, może być, tam, to generalnie chodzi o to, że to jest tylko ból. A, no ale skontaktowaliśmy się z, ze szpitalem i tak dalej, skontaktowaliśmy się z Danem, a Divers Alert, Alert Network, a no i oni już od tego momentu wzięli to wszystko w swoje ręce, a i ten, i już po prostu zaczął się protokół, nie, co, co dalej trzeba robić. Także a na brzegu czekała na nas karetka, a my cały czas w drodze z, od wraku do, do portu, to cały czas byliśmy na, na tlenie. Grom jest bardzo, bardzo fajnym wrakiem do, do nurkowania i ja, a, ja nie wiem, dlaczego, dlaczego to, dlaczego to było takie dla mnie bardzo ważne, żeby zanurkować na nim, ale rozumiesz, jeszcze jak, jak człowiek był w podstawówce, uczył się na, na lekcjach historii, Grom, nasza flota, błyskawica, a, i, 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 a, burza i, i, i tak dalej, orzeł, i a później inne piorun, jego, jego spotkanie z Bismarckiem, czy, czy a To, to były bardzo takie interesujące rzeczy. Nie wiem, może dlatego, że jakoś tak mi to za młodu utkwiło, a w pamięci to kiedy znalazłem się w Stanach Zjednoczonych i otwarła się taka właśnie możliwość, że mogę, mogę robić to, co, co zawsze chciałem robić, że, że stać mnie było na to, żeby to robić, że miałem możliwości, knowledge i, i, i tak dalej. A więc kiedy otwarła się taka możliwość, to od razu się na to rzuciłem i udało się.
Wrak Groma spoczywa po wsze czasy na dnie norweskiego fiordu, będąc pomnikiem polskiej ofiarności z tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Dobrze, że jest tu ten piękny pomnik. Dobrze, że pamięć o marynarzach z Groma nie ginie. Tego nasi żołnierze nam, Polakom, chyba by nie wybaczyli. Musimy o nich pamiętać. To wszystko, co dla Was przygotowaliśmy na dziś. Dziękujemy, że jesteście z nami. Ogromne podziękowania za wsparcie na Patronite i YouTubie. Jeżeli możesz, pamiętaj o kawce albo kilku litrach paliwa, które to płyny najbardziej przydają się w naszych wyprawach. Dziękujemy naszym zacnym mecenasom, wśród których są Andrew osiemdziesiąt jeden, Ajent Jacek Arendt, Przemysław G. Babi, Tomasz Balawajder, Krzysztof Banaszczak, Roman Banaś, Szymon Barwiński, Bartosz Bawolski, Bdem, Rafał Bejrut, Jakub Biesiada, Bishop Biskup, Artur Borna, Radosław Brzeski, Łukasz Buczko, Ela Budnik, Daniel Budzisz, Sebastian Bujakiewicz, Przemysław H., Marcin Chojnacki, Daniel Cisowski, Tomasz Ciuruś, Krzysztof Cukierski, Franek Dolas, Lukas Dylik, Jay, Andrew Black, Michał Futera, Grzegorz Garus, Krzysztof Goździkowski, Marcin Górny, Andrzej Grochola, Piotr Grochot, Paweł Gruca, Michał Grzybowski, Mateusz Hamera, Marcin Hamerlak, Tomasz Choinka, Marcin Hubar, Mariusz Huber, Adam Jackowski, Mateusz Jankowiak, Krzysztof Jażdżewski, Maciej Kaczkowski, Matthew Kaczmarek, Michał Kapiec, Bart Kajor, Aleksander Kapica, Mariusz Koralewski, Mariusz Korzeniewski, Artur Kozłowski, Marek Kozłowski, Marek Krause, Marian Krzyszowski, Krzywy Jas, Pacior K R K, Dawid Krzyczkowski, Adam Kwiatkowski, Michał Lademan, Mariusz Lewandowski, Tomasz Lewucha, Andrzej Łądka, Szymon Łodyński, Karol Magiera, Kamil Mańkowski, Mateusz Ghost dziewięćdziesiąt siedem, Jacek Mazan, Maciek Mądrzak, Daniel Miraszewski, Piotr Młynarczyk, Marek Musiał, Robert Nicgorski, Krzysztof Nieszkowiecki, Olek Nowakowski, Sebastian Nowiński, Dorota Orzechowska, Pajpa tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa, Krzysztof Pawlik, Marcin Pawlowicz, Artur Powroźnik, Szymon Pszczółka, Patryk Puls, Kamil Ramza, Krzysztof Ruszczyński, Robert Rąpalski, Krzysztof Siedlarz, Dominik Sieracki, Mariusz Smoleń, Krzysztof Stanior, Maciej Stępień, Mariusz Stoczkiewicz, Daniel Strojk, Strzyga, Krystian Szczęśniak, Marek Ślęczka, Tomasz Tracz, Marek Trębicki, Filip Urbański, Jacek Warsicki, Piotr Wierzbowski, Wojciech Wilk, Piotr Wisła, Marcin Wiśniewski, Kamil Włodarski, Przemek Wojdas, Mateusz Woźny, Przemysław Wrona, Krystian Ziętek, Piotr Zwierowicz, Artur Żak, Bartek, Grzegorz, Konrad, Leszek i Michał. Wszystkim naszym patronom serdecznie dziękujemy i zapraszamy na grupę facebookową Tank Hunter Patroni. Do zobaczenia w kolejnym odcinku przygód Tank Huntera.